Siemano, witajcie, z tej strony KiFi i słuchajcie, jest ze mną Yoshihito.
Dzień dobry.
Dzień dobry. I słuchajcie, gramy sobie na Prop Huncie. <laughs> Jestem pudełkiem.
Ja jestem radyjkiem i w sumie nie wiem.
<laughs> Ja postawiłem pudełko na biurku.
Ja powiem ci, że jestem radiem i skaczę sobie po takim kontenerze dużym i w sumie ominęli mnie, chyba mają mnie w tyłku.
Hej, jeśli jesteś tutaj nowy, nie zapomnij o tym, żeby zasubskrybować ten kanał, a jeśli jesteś już widzem, to koniecznie, ale to koniecznie kliknij w dzwoneczek i włącz powiadomienia, aby być na bieżąco z moimi filmami. A jeśli marzy ci się kosa, to koniecznie zajrzyj do opisu, bo tam znajduje się konkurs na kosę, w którym możesz wziąć udział.
Fajnie, że na oficie.
Gramy, słuchajcie, jesteśmy na ofisie pierwszy raz. Ja jestem...
To jest nuke.
To jest office.
To jest nuke. To jest nuke, przyjacielu. <clears throat>
A co to za baity w ogóle?
To żaden office, to jest nuke! To jest nuke, przysięgam, że to jest nuke.
No dobrze, ale ja kliknę sobie tab i umiem czytać, tak?
No ty... No gdzie ty masz to napisane?
No na górze. Office uproszczony.
Nuke uproszczony. KiFi?
Yoshi, jesteś na innym serwerze? <laughs>
O Jezu, czemu my jesteśmy na innych serwerach?
O Jezu, Jezu, co za fail.
O nie!
Najbardziej profesjonalni youtuberzy nawet na ten sam serwer nie weszli.
O nie! Największy fail chyba na YouTubie. Ja nie mogę, dobra, podaj mi IP, stary.
Dobra.
O mój Boże!
<laughs>
<laughs> Ja nie mogę! Gdzie mi
To nieźli profeska youtuberzy nagrywaliby na innych serwerach, nawet by się nie skapnęli. <laughs>
No, bez kitu. O, dobra, rzeczywiście office. <laughs> O nie!
Jaki fail. Ty w ogóle przez cały czas, już pomijając to, że jesteś na innym serwerze, Yoshi.
O mój Boże. No już wbijam na ten, no. <laughs>
<laughs> Już pomijając to, to nikt nie wszedł do mojego pokoju przez cały czas.
O, dobra.
Słuchajcie, przetrwałem, przetrwałem. Yoshi nawet przyszedł do mnie na mój serwer, bo powiedział, a w sumie to zagram z tobą.
No, w sumie to... No, ale jak już nagrywamy ten odcinek, to możemy razem zagrać, KiFi.
I tak. Wiesz co, ja znowu wybrałem kartonowe pudełko. Albo na ciężarówkę wszedłem.
Jest. O kurde.
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Ja jestem fotelem.
Samotne pudełko. Ktoś tutaj idzie, ale zatrzymał się. Coś poczuł. Coś poczuł. Albo ktoś mu napisał na Facebooku, nie wiadomo. Ale coś tam poczuł.
Poczuł mokrego psa.
O, ja sobie stąd pójdę w sumie, ej.
<laughs> Granie na ofisie jest dosyć ciężkie, bo tu jest bardzo dużo obiektów.
Tak bardzo, ja jako szukający jest bardzo trudno według mnie, bo ja się chowam i na razie no, nikt do mnie nie przychodzi praktycznie. No, zauważył mnie, ale przez okno.
Jeden koleś we mnie mierzył już. Tak?
<laughs> Tak. No nie! Granat rzucił.
<laughs> Ej, to spójrz na mnie, spójrz na mnie.
Dobra, uciekam stąd, uciekam stąd gość.
Aha, bo ty żyjesz jeszcze.
A kurde.
Okej, jestem deską.
Jezu, jestem projektorem, no po prostu przecież to jest idealne.
Przecież to jest idealne. No gdziekolwiek w sumie teraz bym nie stanął na tym ofisie. Oni przyjdą i nic z tym nie zrobią, bo nie rozpoznają mnie, no kurczę. Zwykły projektor. Stoi na szafce, nikt nie zwraca na niego uwagi. O, przyszedł koleś. O, chyba coś podejrzewa.
Ja biegnę po całym ofisie.
No nie! Jak można było rozpoznać, że ten projektor jest nieprawdziwy? To jakiś Rusek. Oszukał.
O mój Boże.
Wyczuł psa. Co tu wybrać? Kartonowe pudełko. Najlepiej mi się tym grało. Ja nie wyglądam dosyć wiarygodnie. Już straciłem swoją wiarygodność według mnie.
Takim jesteś pudełkiem, nie?
Jestem pudełkiem. O, czekaj, jestem w tak beznadziejnym miejscu, ale kolesie koło mnie przychodzą.
Ojej.
I ja liczę po prostu na to, że mnie oleją, a ja sobie wtedy pójdę gdzie indziej. Ja mam plan.
Mnie wszyscy olewają, wyglądam tak wiarygodnie.
Dobra, jestem.
Ale ich robimy, Boże!
Nie, Office, jeśli chodzi o kryjówki, jest najlepszy chyba według mnie. Dobra, 5 sekund.
<laughs>
Ja wychodzę z ukrycia.
Też gdzieś.
Wychodzę z ukrycia.
No ja też.
No i gościu.
A, porobieni.
Porobieni. Ja chcę szukać teraz.
Ja bym też chciał. Ojej, ojej, oj.
Kurczę, dobra, zamroziłem się jako komputer, ale totalnie chyba tu nie pasuje, totalnie nie, nie. Szkoda, że się nie da wejść pod biurko, jakby to by było bardziej wiarygodne. Zobaczymy, no według mnie jestem bardzo widocznym pecetem, ale kto wie, może się nie zorientują. No nie, zorientowali się! I nic już nie zrobię. Ach, no nic.
Boże, jestem słupem, nie! Nie, gdzie ja się ukryję?
O Jezu, jestem mikrofalówką! Gdzie ja się ukryję?
Stary, ty masz lepiej.
No nie wiem, mam 10 sekund i nie mam pomysłu.
No, ja mam 10 sekund i jestem słupem. I jestem w ofisie.
Słuchajcie, uważam, że jestem całkiem przystojną mikrofalówką, która stoi na szafce, na półce, na szufladach właściwie. Myślę, że no, wyglądam całkiem, całkiem pasująco. Ja bym postawił tutaj mikrofalówkę. O!
Jeśli się zgadzacie z Kifim, to łapkę w górę zostawcie.
Słuchajcie. Łapkę w górę, jeśli się zgadzacie, że ta mikrofalówka tutaj pasuje.
<laughs>
Według pana, który tutaj przyszedł, postrzelał wokół diglem, pasuje. Tak? Jeszcze się zastanawia, ale poszedł sobie, okej, to dobrze. O, kolejny tutaj jakiś.
O, widzę właśnie.
O, szuka, szuka. A bo ty już nie żyjesz? Nie, żyjesz.
No nie, no żyję, żyję.
Żyjesz, żyjesz, jako słup, to nieźle. I przyszedł znowu, sprawdził, powiedział, wszystko gra, wszystko jest legitnie, mikrofalówka ma gwarancję, wszystko jest okej.
<laughs> Na ile ci tą gwarancję wcisnął?
<laughs>
Na 2 lata?
Gwarancję? No jeszcze 30 sekund.
O kurde.
<laughs> Oj, to było takie proste, to było takie proste.
No, no, no. O, ale porobieni. O Jezu.
Przechodzę sobie obok gościa, który awczy i patrzy w ziemię. Patrz, patrz, ty.
Aha. No tak też można, nie?
Wbiłem, no ale nie wbiłem tutaj, żebyś to widział. Siema.
O, siema, siema Kifi.
Siema.
<laughs>
Chodź, ustawię się na ciebie, będzie legitnie. O, super.
No, <laughs> nie wiem, czy wygląda to wiarygodnie.
Tu jest Yoshi, tu jest Kifi, tu jest Yoshi, tu jest Kifi. Dobra, chodź, 30 sekund, chodź, zrobimy coś ciekawego.
Zero.
Chodź.
Dobra, Kifi.
Mikrofalówka i pudełko, to nie może się nie udać.
Zróbmy run boosta.
O, w oknie se stanę.
<laughs> Idzie za nami typo!
A, dobra, to jednak nie było takie mądre.
A, przeżyłeś, Yoshi, dobrze, dawaj.
A! O Jezu!
A, ale fajnie było.
A, prawie się udało.
Dobra, słuchajcie, nie mam ręki, nie wiem dlaczego nie mam ręki. No radio skacze, nie wiem, on chce się pokazać, chce się... Słuchajcie, będziemy teraz szukać, na szczęście. O, mikrofalówka za kwiatkiem, no idealne miejsce. <laughs> Boże, ja nie wiem, jak ci ludzie tutaj tego nie widzieli, bo tu jest strasznie dużo. O, co to za komputer tam biega? Co to za komputer tam biega? <laughs>
Na pewno nie ja.
Jezus, ciężkie jest, ciężkie. Szukanie chyba na ofisie to jest najcięższa robota, dlatego też propki wygrywają 16 do 1. Nie mam zielonego pojęcia. O, jest, dobra, mam go! Następny obok siebie stali!
LOL!
Kurde, dobra, i tak wygrają, bo to nie ma szans, żeby znaleźć wszystkich.
Czemu jesteś kosą? <laughs>
No właśnie jestem tylko kosą. Dobra, udało się, także dziękuję wam za oglądanie. Wbijajcie na kanał Yoshiego, bo u niego też jest prop. Zostawcie lajka, jeśli się spodobało. Elo!
Elo!